Góra, góra, prawo.
Góra, góra, prawo.
Góra, prawo, dół.
Góra, prawo, dół.
Góra, lewo, prawo.
Góra, lewo, prawo.
Dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo, dół.
Góra, prawo, dół.
Góra, prawo, dół, prawo, lewo, dół.
A, góra, lewo, dół, prawo, dół.
Nie.
Góra, prawo, dół, lewo, prawo, dół.
Góra, dół, dół.
Wooly, czy ty możesz to wziąć na poważnie?
Halo? Słychać mnie? Nie mamy za dużo czasu. Musisz...
Wooly, gdzie jesteś? Nie mamy teraz czasu na chowanego.
Słuchaj mnie! Musisz rozwalić te kasety, a potem szybko uciekać, zanim one... Aaaa!
Mam pewną grę, w którą zagrać chcę, gdyż codziennie na przygody lecę. Spróbujmy z czymś nowym i szalonym.
Ale Amanda, myślałem, że my...
Moja kolej! Cicho!
Okej.
Wskaż mi na sklep, muszę przysmak mieć dla przyjaciela, który ważny jest. Zrób to szybko, nie musisz myśleć, nim ta kaseta zniknie gdzieś. Obchodzi cię to, marnujesz mój czas. Nie bądź tępy, odpowiedź tu jest. Co ty ślepy, kto zniknął czy zwiał? Stop, to nie fair, to tak jakbyś Ty mnie nie znajdziesz, nigdy też nie spojrzysz poza szum na tym ekranie.
nie słuchał.
Brak mam kontroli oraz wolnej woli, kogo to co wydarzy się. Już zapomniałam, nie ma kasety, w której czysta perfekcja jest. Ja gdzieś tam jestem i jest dziwnym miejscem, lecz ty nigdy nie słuchasz się mnie!
Myślę, że będzie lepiej nam, jeżeli weźmiemy przerwę.
Hm?
Więc oddaj swe ręce w moje i ochłodzisz się spokojnie.
Czy czujesz, że coś gnije?
Cicho, tu wszystko żyje.
Na serio coś tu czuję.
Za bardzo się przejmujesz.
Boisz się porozmawiać?
Chyba z idiotką gadam, wydaje mi się, że ci mózg przepadł.
Odpowiedz na pytanie.
Nie musisz na to odpowiadać.
Odpowiedz na pytanie!
Obchodzi cię to. Marnujesz mój czas. To nie jest fair. Wyciągnij mnie stąd! Ty mnie nie znajdziesz, nigdy też nie spojrzysz poza szum na tym ekranie.
Brak mam kontroli oraz wolnej woli, kogo to co wydarzy się. Już zapomniałam, nie ma kasety, w której czysta perfekcja jest. Ja gdzieś tam jestem i jest dziwnym miejscem, lecz ty nigdy nie słuchasz się mnie.
Nigdy nie słuchasz się mnie. Oh.
Na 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 nie.
Hejo, dzięki wielkie za przesłuchanie tego coveru. Wejdźcie teraz do opisu, aby zasubskrybować oryginalnego twórcę tej piosenki oraz Obłoczka, który występował jako Amanda. Ps, byłem Woolim. Bajo!